Witam w kolejnym odcinku. Zanim zaczniemy, muszę wam coś powiedzieć. Jest nas już 1299. To jest niesamowite. Idziemy w górę i cieszę się bardzo, że jest nas tak dużo w tej wspaniałej społeczności. Wasze wsparcie jest dla mnie ogromną motywacją, dziękuję każdemu z osobna. A dziś będę recenzował Diablo 4. Zanurzymy się w mroczny świat Sanktuarium, by sprawdzić, co nowego przygotowało dla nas Blizzard. Przyjrzymy się mechanikom, fabule, grafikom i temu, czy ten powrót do korzeni serii jest udany. Jeśli ten materiał wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych recenzji i analiz. A teraz, bez zbędnej zwłoki, zaczynamy. Przygotujcie się na masę demonów i epickie łupy. W Diablo 4 spędziłem już ponad 308 godzin i muszę przyznać, że mam problem, nie potrafię przestać grać. To najlepiej świadczy o tym, jak mocno wciągnęła mnie ta produkcja. Fabuła, cóż, była okej. Ważna, by popchnąć świat do przodu, ale szczerze mówiąc, to nie dla niej odpalam grę niemal codziennie na 8, a czasem i więcej godzin. Prawdziwym sercem Diablo 4 jest to, co dzieje się po zakończeniu głównego wątku. To ten mroczny, gotycki świat, który podoba mi się wizualnie, jest tylko areną dla niekończącej się pogoni za idealnym ekwipunkiem. Budowanie postaci, szukanie tych legendarnych, unikalnych, a co najważniejsze idealnie zrołowanych przedmiotów, to esencja tej gry. Właśnie to sprawia, że dobijasz do najwyższych poziomów i mierzysz się z najtrudniejszymi wyzwaniami. I to wcale nie jest łatwe. Po 300 godzinach wciąż czuję, że mam coś do zdobycia, że moja postać może być jeszcze silniejsza. To ta obietnica ulepszenia, ten dreszczyk emocji przy wypadaniu rzadkiego przedmiotu, trzyma mnie przy ekranie. A to, moi drodzy, jest definicja uzależniającego looter slashera. I żeby było jasne, ja w tej grze zdobyłem platynę. To jest dowód na to, jak głęboko wciąga ten tytuł. I tu muszę się zatrzymać i skierować słowo do tych, którzy narzekają. Nie słuchajcie tych youtuberów, którzy gadają, że Diablo 4 to syf i szybko się nudzi. Często są to twórcy, którzy korzystają z gotowych poradników, mają wypisane, gdzie co dropi, gdzie expić najlepiej i optymalizują grę do bólu w 10 minut. Nic dziwnego, że im się szybko nudzi, zabijają całą frajdę z eksploracji i odkrywania. Prawdziwa radość w hack and slashach polega na tym, że sam znajdujesz drogę i ten idealny build. Jeśli idziesz ścieżką wytyczoną przez kalkulatory, to grasz w Excela, a nie w Diablo. To fakt, że Diablo 4 brakuje kilku zmian i nowych map po premierze, a rotacja sezonowa mogłaby być bardziej rewolucyjna. Ale nie zapominajmy, Blizzard ciągle coś dodaje i poprawia. Gra żyje i ewoluuje. Porównania do Path of Exile są nieuniknione. Tak, nie ma tu tylu skilli ani tak potężnego drzewka pasywnego. Ale szczerze? Po co ci milion skilli?
Zanim nauczysz się korzystać z tego miliona możliwości, to będziesz stary. Diablo 4 stawia na przystępność i satysfakcjonującą walkę. Prostszy system oznacza, że szybciej możesz wejść do akcji i czuć się potężny, bez spędzania godzin na planowaniu każdego punktu. To jest jego siła. Jest to gra, która szanuje twój czas, pozwalając na głęboki endgame bez przerażającej bariery wejścia. A skoro już jesteśmy przy tym, co mogłoby być lepsze? Zastanawia mnie jedna, fundamentalna rzecz, która jest po prostu dziwna w tytule z serii Diablo. W Diablo 1, 2 i 3 zawsze na końcu czekał na nas sam Władca Grozy. Szkoda, że w Diablo 4 nie ma jako finałowego bossa samego Diablo. Rozumiem, że fabuła skupia się na Lilith i Mephisto, ale brak finałowego starcia z tytułowym demonem, tym, który jest esencją całej serii, jest dla mnie dużym niedopatrzeniem. To trochę tak, jakby grać w Star Wars, a nie zobaczyć Dartha Vadera. To, że nasz arcywróg został pominięty, jest dla mnie bardzo dziwne. Mam ogromną nadzieję, że w nadchodzących DLC Blizzard naprawi ten brak i dodadzą wreszcie Diablo jako potężnego, ostatecznego bossa do pokonania. Byłoby to fantastyczne i przywróciłoby grze to, co w niej klasyczne. I to by było na tyle w dzisiejszej recenzji Diablo 4. Spędziliśmy w Sanktuarium ponad 300 godzin, wbijając platynę i codziennie szukając idealnych łupów. Choć fabuła nie była rewolucyjna, to endgame, ta niekończąca się pogoń za idealnymi statystykami, wciąga na maksa i broni ten tytuł przed krytykami. Wystarczy spojrzeć na mnie, wciąż nie mogę się oderwać. Tak, brakuje nam kilku poprawek, rozbudowanego traitu, ale przede wszystkim brakuje nam tytułowego bossa, samego Diablo. Mam ogromną nadzieję, że Blizzard nadrobi to w kolejnych sezonach i DLC. Mimo tych braków, dzięki dynamicznemu rozwojowi sezonowemu i satysfakcjonującej walce, Diablo 4 to kawał solidnego looter slashera. Czekam na wasze opinie. Pamiętajcie, jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, żeby więcej osób mogło go zobaczyć, i subskrybujcie kanał.